Była żona żegna Kacpra Tekielego. Nie kryje bólu z powodu śmierci alpinisty. Nagła śmierć Kacpra Tekielego dotknęła wiele osób. W poruszającym poście o tragedii napisała pierwsza żona alpinisty Małgorzata Lebda. Informacja o śmierci Kacpra Tekielego obiegła media w czwartek osiemnastego maja. Na tę tragiczną wiadomość bardzo szybko zareagowali bliscy alpinisty, niezwykle poruszeni jego nagłym i niespodziewanym odejściem. Dołączyła do nich również była żona Tekielego, pisarka i wspinaczka górska Małgorzata Lebda. Para była w związku przez ponad dekadę. Małgorzata Lebda o śmierci Kacpra Tekielego. Napisała, za co jest mu. Łączę się w bólu ze wszystkimi, dla których Kacper był bliskim człowiekiem. A jest takich wielu i wiele. Niech nasz ból przemieni się w coś dobrego, napisała. Zmarłego alpinistę w pięknych słowach pożegnała także Martyna Wojciechowska, składając również kondolencje Justynie Kowalczyk. Wczoraj natura zatrzymała go na zawsze. Justyna, wiem, że jest ci bardzo, bardzo ciężko. Przytulam mocno, napisała. Żona Kacpra Tekielego początkowo wstrzymywała się od zabierania głosu w mediach społecznościowych. Po paru godzinach od momentu, gdy upubliczniono informację o śmierci alpinisty, Justyna Kowalczyk odezwała się jednak w mediach społecznościowych. Biegaczka narciarska na Facebooku i Instagramie napisała tylko dwa krótkie, bardzo przejmujące zdania. Był najcudowniejszy oraz był moim wszystkim. Szczegóły śmierci Kacpra Tekielego.
Kacper Tekieli zginął siedemnastego maja w Alpach Szwajcarskich podczas wyprawy na szczyt Jungfrau. Jego marzeniem było zdobycie wszystkich czterotysięczników. W górach doszło niestety do załamania pogody, a Tekielego przykryła lawina. Oświadczenie w tej sprawie podała szwajcarska policja. Czytamy w nim, że po odebraniu zgłoszenia o wypadku rozpoczęto poszukiwania, jednak w środę nie udało się go odnaleźć. Ciało Kacpra Tekielego odnaleziono dopiero następnego dnia.